No, próbuj, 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 Diana. Can do this, I believe in you. I really do. O, mówiłem wam, że wierzę? No i o to chodziło. Siemaneczko, dzień dobry, witam serdecznie. Siema, siema, w tę piękną niedzielę, którą w końcu udało się zdetronizować G2. Czy widzicie tutaj coś? To jest kot. Kot, który śpi tutaj. I zaraz będzie musiał stąd wylecieć niestety, bo niewygodnie się będzie grało. Poka cyca? Wy, ty, fy? Po co ci mój cyc? O co chodzi? We can do this. No ale co ty kurwa robisz? Ty jesteś, wiesz, przez...
An ally has been slain.
Ty no zabił go, ale padnie. Chociaż...
Enemy double kill.
850 zł? Thank you very much. Numerka jak coś. Up.
An enemy has been slain. Shut down.
Rozbij. Co to jest LeBlanc? Kurde, chciałem 25 zł. Ło, ho, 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 ho. O, ho, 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 ho. O, ho, ho. Jaka tragedia. No to weźmie. Nie, no to się nie dzieje. No tragedia, panowie, tragedia. Tragedia, porażka, kompromitacja. Czy ja się wykuję? Mam nadzieję, że nie. Aha, mam trawu, no ta. OP. Dole, 4v5. Okej. Nie ma czego, to nie ma chyba opcji na steal. To jest ulti. I to jest nasze. Tak, zrobimy tak. A jednak zrobiliśmy.
Killing spree.
Okej.
Down. Killing spree. An ally has been slain.
Palę wrotę. Nie wiem, jak to się udało wziąć tego Nashora, ale brawo dla mojej drużyny. Nie patrzyłem już tam te rejony w ogóle.
Nie mogę tu być? Macie rację, chyba rzeczywiście. Ciekawa próba. Ciekawa, bardzo. Nawet bym powiedział. Jezu, kurczę, Malphite.
Has been slain.
Jezu Chryste, ten Malphite to normalnie. Uff. O, szkoda. Ups. Okay.
Has been slain.
O, patrzcie, co złapałem. Masz ją? Brawo.
Been slain.
Mam miejsce dziabnąć. Zostaw mnie. O, o, o. O, dziabnie mnie. No i się tak się kończy zabawa. Ale dobra, wygrywałem i tak. Tylko że oddałem 900 zł. Ale w sumie to, że oddałem 900 zł dla Czegata, to chyba najlepsza sprawa? Najlepszy, wiesz, jakby scenariusz, nie? Nie ma tutaj karbowania.
Enemy has been slain.
Co tam się? Okej.
Has been slain.
Finito, finito, finito. Chyba że jest tutaj. Nie ma go. Od góry idzie. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze.
Has been slain.
Dobra.
Double kill.
Lucjan stracony. Szkoda kolegi, no ale bywa i tak. O, masz. Stała plackiem. No i sobie już. Ja bym chyba resetował to. Aha, no bo nie.
Dominating.
O kurde, dobra, mam tę moc.
Slain an enemy.
Dobra, podbijamy sobie jeszcze damage done. Nawet KDA chyba też. There we go. 10, 3, 13, Malphite na topie.
Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected.
No niezły Malficik, kurde, siadł. Mimo że byłem 20 CS-u na czysto na topie do tyłu, to i tak, kurczę, zrobił robotę. Masz go? Wierzę w ciebie. Pięknie. Ale nie Ameryki, więc to jest takie. Ej! Ej! Go! Dawaj te bloby. Dajemy.
Ally has been slain.
Esa. Warto było tepować, wiedziałem od samego początku. Masz erkę, Pike? Masz. Maybe we can? No, maybe not. Wiesz to? R, R, R.
Killing spree.
Nie wiem, czy to dobrze, że ja dostaję tyle killi. Dobra, expowo jestem git, no to wygląda. Esosito! <laughs> 5-7. Okay. O, wiemy to? Why? A tu nie było Dariusa nawet. My to wiedzieliśmy. Panowie, porażka. Okay. O kurde, aż tak? No, próbuj, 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 Diana. You can do this, I believe in you. I really do. O. Co ja to? <gasps> O, mówiłem wam, że wierzę? No i o to chodziło. Aha. No, ty no, zabicie Senny to trochę mało. No coś. Dawaj te bloby. Dobra. Jest tu? Nie ma. Gdzie on jest tym Dariusem? No ale jest nieważne. Kurczę, Trundle się tam gania po rzece. Z Gravesem. Kurwa, no żadnego CS-a, no trzymaj się mnie. Mam go, mam go. Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Co to jest za damage w ogóle, ty? Jak mam flashowe i ostatnie kół. Ty, ale w ogóle jaki damage? On z tych samych autoataków, no kurwa. Długo. Go. Przecież to free killek jest, no co wy się zastanawiacie, panowie, tutaj. Erka odpalił? Okej. Okay. Ej, kolego, ty, co ty robisz? Kurwa, panie Alistarze, coś pan odjebał tu.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Okej. Wydupiaj. Siemanko.
Co się stało, Diana? Zberstować chciałeś? O, chyba nie mogę. Nie. Dobra, spoko, sorry, za wydarcie mordy. Ups. O, k***a, no i dead. No i pizdu. O, jednak nie. Pójdź mnie, dobra. O kurwa, dobra, uwielbiam grać karbon. Śpi.
Rampage. Has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Beka z ciebie, Graves. Ciągle grana jest. Dobra. Subcio. Brawo dla drużyny. Wszystko jest pod kontrolą tutaj. Naprawdę. Żartowałem, jest.
Enemy has been slain.
Żartowałem, zajebiście jest.
Enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Zamykamy? Let's try. Próbuj, próbuj. Będzie dobrze, to się wyklepie. Dobra, pali mnie wroty. Oj! Kurde, miałem zonie. To było fajnie. Ale nie ma znaczenia. Ja i tak mam TPK jak chcesz. No, już zamknął raczej. Kutinek, no w środę na PB będzie to TFT nowe. Myślę, że coś będzie odpalane. Teraz pierdzielam, trzymajcie się, do jutra. Miłego wieczorku. Elo.